Czy wiesz, że gazeta czy kartka papieru rozkłada się od 2 do 5 lat? Może to niedużo w porównaniu z plastikową butelką, ale wyrzucanie papieru to marnotrawstwo. Recykling jednej tony papieru pozwala zaoszczędzić aż 17 drzew, ale oszczędzana jest też przecież woda i energia. Oszczędność energii może wynieść nawet do 70%. Prawie połowa światowej wycinki drzew przeznaczana jest na produkcję papieru, a tymczasem papier można recyklingować wielokrotnie. Śmieci wcale nie są bezwartościowe. Zawierają cenne elementy, mogą zostać przetworzone i wykorzystane ponownie. Mogą też służyć do zabawy. Czy wiecie, do czego wykorzystać zużytą kartkę papieru? Zanim wyrzucicie ją do niebieskiego kosza na papier, możecie z pomocą zadrukowanych lub porysowanych kartek przeprowadzić eksperyment i przekonać się, czy kształt przedmiotów wpływa na ich sposób poruszania się w powietrzu. Czy wiesz, że kształt przedmiotów ma wpływ na to, jak zachowują się one w powietrzu? Chcesz zobaczyć, jak to działa? Jeśli tak, to przygotuj 3 kartki z użytego papieru. Jedną kartkę unieś wysoko w powietrze i wypuść ją z rąk. Możesz spróbować wypuszczać ją z różnych pozycji. Zaobserwuj, jak zachowuje się w powietrzu kartka i czy jest w stanie daleko polecieć. Drugą kartkę zgnieć w kulkę. Postaraj się, by była jak najbardziej regularna. Teraz spróbuj ją zrzucać z różnych wysokości. Czy zachowuje się inaczej niż poprzednia kartka papieru? Trzecią kartkę poskładamy w samolot. To wcale nie będzie trudne. Zobacz, jak to zrobić.
Kiedy samolot jest już gotowy, wypuść go daleko przed siebie. Poleciał? Mój dużo dalej niż kartka papieru. A wiesz, dlaczego tak się stało? Papierowy samolot przypomina latające w powietrzu maszyny. Ich kształt pozwala im się unosić mimo tego, że są przecież cięższe od powietrza. Kluczem jest ruch powietrza, które opływa skrzydło, bo to dzięki niemu powstaje siła, która pozwala samolotom się unosić. Możesz to zresztą sprawdzić. Powykrzywiaj w swoim papierowym samolocie skrzydła i sprawdź, czy będzie latał. A więc znaczenie ma odpowiedni kształt skrzydła i odpowiedni przepływ powietrza wokół niego. Płaska kartka papieru nie pozwala na regularny przepływ powietrza i wytworzenie siły unoszącej ją. Pamiętaj, że po zakończonym eksperymencie papier wyrzuca się do niebieskiego pojemnika lub worka na odpady.
Serię zrealizowano w ramach publicznych kampanii edukacyjnych RLG Repack Polska Organizacja Odzysku Opakowań S.A.